Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny. Sztandary te będziemy nosić podczas procesji, w których będziemy wyznawać naszą przynależność do Kościoła pielgrzymującego przez ten świat, wędrującego do wiecznej Ojczyzny, niebieskiego Jeruzalem. Chrystus jest widzialnym obrazem niewidzialnego Boga i naszą drogą do Ojca. Niosąc te sztandary, kierujmy nasze oczy ku Chrystusowi, który z Ojcem i Duchem Świętym króluje w niebie na wieki. Amen.
Amen.
A Matka Najświętsza wyprasza nam swoje u Syna Bożego orędownictwo. Bóg Ojciec dał nam jako Zbawiciela i Odkupiciela swoje Słowo, przez które wszystko stworzył i w którym wszystko ma istnienie. Skierujmy więc do Boga nasze wspólne błagania. Upodobnij nas, Ojcze, do Twojego Syna. Ojcze, Twój Syn jest nieskończoną mądrością, najwyższą prawdą. Spraw, abyśmy coraz głębiej poznawali i trwali w niej z całym sercem. Upodobnij nas, Ojcze, do Twojego Syna. Ojcze, Ty posyłając swojego Syna na ziemię, napełniłeś ją radością. Niech ciągła obecność Chrystusa raduje nasze serca. Upodobnij nas, Ojcze, do Twojego Syna.
Ojcze, do Twojego Syna.
Ojcze, Ty namaściłeś Chrystusa na kapłana i króla i proroka. Spraw, byśmy w Nim stawali się miłą Tobie ofiarą, wiernymi sługami, gorliwymi uczniami. Upodobnij nas, Ojcze, do Twojego Ojcze, Ty zechciałeś, aby Chrystus był dla nas nauczycielem cichym i pokornego serca.
Twojego Syna.
Wspomagaj nas, abyśmy od Niego nauczyli się łagodności i dobroci.
Upodobnij nas, Ojcze, do swojego Syna.
Ojcze, Ty przez krew Chrystusa przelaną na krzyżu wszystko pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy współdziałali z Tobą we wprowadzaniu zgody i pokoju.
Upodobnij nas, Ojcze, do swojego Syna.
Ojcze, Ty niewymownym zrządzeniem swojej opatrzności zechciałeś, aby nasz Zbawiciel zawisł na drzewie krzyża jako zwycięzca śmierci i szatana. Spraw, abyśmy jednocząc się z Nim w Jego śmierci, stali się także uczestnikami Jego zmartwychwstania.
Upodobnij nas, Ojcze, do swojego Syna.
Módlmy się w ciszy. Boże, który mieszkasz w niedostępnej światłości, Ty nas tak umiłowałeś, że będąc niewidzialny, stałeś się dla nas widzialny w Chrystusie. Wejdź łaskawie na swoich wiernych, którzy wykonali te sztandary z wizerunkiem Twojego Syna i z Najświętszą Maryją Panną, i ze czcią będą je nosić w procesjach. Spraw, aby czcząc Chrystusa, sami nieustannie przemieniali się na Jego podobieństwo i wstępowali w Jego ślady, doszli do Ciebie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Poświęcenie wianków.
Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych, Jezu nam, Panie nasz, króluj nam, Boże nasz, króluj nam, poprzez wieczny czas. Króluj Jezu nam, serca Twego ranie, o serc naszych królu, pokój i wytrwanie, ukojenie bólu. Panie nasz, króluj nam, Boże nasz, króluj nam, poprzez wieczny czas. Króluj Jezu nam, Panie nasz, króluj nam, Boże nasz, króluj nam, poprzez wieczny czas. Króluj Jezu nam.
W Bożej Opatrzności powstała kaplica tutaj na granicy do świata. Aby gdziekolwiek będziemy pracować, spotykać się, zawsze byśmy świadczyli o Chrystusie. Ilekroć będziemy wracać, będziemy dziękować Sercu Jezusowemu, że bezpiecznie nas przyprowadził do domu, do naszych bliskich i możemy się cieszyć ich wspólnotą. Niech dobry Bóg w swoim sercu ma nas zawsze.
Prośmy teraz w cichej modlitwie o błogosławieństwo tej kapliczki dla nas, całej wspólnoty parafialnej. Niech imię Pańskie będzie błogosławione teraz i na wieki. Módlmy się. Panie nasz Boże, nikt nigdy nie oglądał Ciebie. Uczynił to dopiero Syn Twój, Jezus Chrystus. On jest obrazem Twoim, odblaskiem Twojej chwały i odbiciem Twojej istoty. Prosimy Cię, pobłogosław tę figurę Twego Serca Najświętszego. Spraw, abyśmy stale wpatrując się w Chrystusa, naśladowali przykład Jego życia i starali się coraz bardziej do Niego upodabniać, aż ujrzymy Go kiedyś twarzą w twarz, gdzie z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Módlmy się do Ojca, Pana naszego Jezusa Chrystusa. Panie Boże, spraw, aby wszyscy ludzie w wizerunku Syna Twojego Jezusa Chrystusa poznawali Twoją miłość i dobro. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Spraw, abyśmy zrozumieli, że jesteśmy wszyscy braćmi i siostrami. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Obdarz świat pokojem przyniesionym przez Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wszechmogący Boże, racz błogosławić mieszkańcom tej wspólnoty, aby cieszyli się Twoimi łaskami, zdążali do świętości, cieszyli się pomyślnością i zdrowiem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie, racz obdarzyć swoimi łaskami, szczególnie łaską miłosierdzia, tych wszystkich, którzy cierpią choroby, dźwigają krzyż codzienności. Daj łaskę nawrócenia grzesznikom. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ponieważ jesteśmy dziećmi Bożymi, dlatego pełni ufności wołamy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie.
Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego.
Najświętszej Maryi Pannie, Niepokalanej Sercu, zawierzmy nasze rodziny pod Twoją obronę. Uciekamy.
Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, z naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Wspomożenie wiernych.
Uzdrowienie chorych, Królowo rodzin, Święty Janie Pawle II,
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami.
przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech ten wieczór i noc będą ciche i spokojne. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Błogosławmy Panu.
Bogu niech będą dzięki.